<clears throat> Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Cieszę się, że mogę znowu nagrać krótki filmik. Dzisiaj jest 18 listopad, środa, godzina 16. I tak, waga wynosi obecnie 66 200. Jeżeli chodzi o ciśnienie, oj, sorry, przepraszam. Dzisiaj jest 19 listopad 2015 i o godzinie 16 ważyłem się, waga wynosiła 66 200 i ciśnienie 120 na 74 na 46. A o 19 ciśnienie wynosiło 124 na 74 na 46. Także praktycznie to samo prawie, że. Jeżeli chodzi o samopoczucie, aha, jeszcze dzisiaj jest 11 dzień z 42 głodówki i dzisiaj jest drugi dzień na sucho. Jeżeli chodzi o samopoczucie, <clears throat> pragnienie, jak i łaknienie, także samopoczucie jest bardzo dobre, dobrze się czuję, tak samo w pracy, jak i teraz po pracy. Jeżeli chodzi o łaknienie, praktycznie nie ma. No, oczywiście jak widzę jakieś tam pożywienie, to wzrokowo tak, no, dobrze się czuję, jak patrzę, ale nie mam tak, żebym musiał, żeby mi się coś działo, że ojej, ja bym teraz zjadł albo coś takiego. Nie ma czegoś takiego. I tak samo jeżeli chodzi o pragnienie. Cały czas, jeżeli chodzi o suchość w ustach, mam taką samą jak podczas picia. Może teraz troszeczkę bardziej, bo <clears throat> podczas picia tej wody niegazowanej tak samo mam sucho w ustach. Teraz może bardziej tak troszeczkę klejąco jest, ale jest to do wytrzymania i nic się nie dzieje. Jeżeli chodzi o wieczór, dzisiaj nie idę na siłownię. Dopiero jutro pewnie sobie pójdę, a dzisiaj pójdę jeszcze z psami na spacer. Jak widać, brzuszek już tutaj widać bardziej mięśnie aniżeli tłuszcz. Tak samo tutaj klatka bardziej się zarysowała, brzuszek też. Nic nie naprężam. O, tylko jak tak oddycham, to ale i tak mięśnie widać ładnie są. Także życzę wszystkim miłego wieczoru, wszystkiego dobrego i do zobaczenia na filmiku jutrzejszym. Pa!